Sam wszystko gra?
Cii, usłyszą nas!
Kto?
Rabusie!
Co? Mamy rabusiów w domu?
Tak, kradną mój skarb, kredki!
Ach, no to zróbmy na nie sejf.
Wiesz, jak to zrobić?
Tak, robiłam to już wcześniej. Chodź! Cześć! Dzisiaj zrobimy nietypowy organizer.
To będzie sejf na narzędzia artysty!
Może powinieneś odpuścić? Wątpię, żeby rabusie byli w naszym domu.
Rabuś, gdzie on jest? Już ja mu pokażę!
Myślę, że zrelaksujesz się dopiero po skończonej pracy.
Racja, muszę się rozproszyć. Pomogę ci. Ups. O, niech mnie cheddar! Moje kredki!
Schowaj je najpierw, a potem mi pomóż.
Dobry pomysł. Zaraz wracam. Znajdę dobre miejsce.
Ja w tym czasie skleję podstawę. Uważajcie na klej, jest mega gorący. Tutaj będzie pierwsza ścianka. Mocno dociskamy do podstawy. No i proszę. A tutaj druga. Dajcie łapkę w górę. Policzymy, ilu mamy tu przyszłych artystów.
Już! Schowałem je tam, gdzie nikt ich nie znajdzie. Ech.
Świetnie! Mam nadzieję, że nie w mojej szafie.
Skąd wiedziałaś? Pięknie, muszę zmienić skrytkę.
Powodzenia! Ja dokończę pudełko. Hop! Spód jest już gotowy. Przejdźmy teraz do pokrywy.
Zrobiłem dwie części do niej.
Dzięki, Sam!
Jeszcze dwie.
Ja w tym czasie przykleję te, które już przyniósł. Świetne połączenie kolorów, prawda?
Ścianki gotowe, Sue.
Już? Bardzo szybko pracujesz.
Bo jestem prędkością.
Świetna robota. Masz jakiś pomysł na projekt pokrywy naszego organizera?
Odwróć pudełko, to zobaczysz.
No to zobaczmy. Wow, ale jesteś uroczy! Perfekcyjny autoportret!
Wam też się podoba? Dajcie łapcie, jeśli tak.
Wieko i pudełko są gotowe. Teraz je połączymy. Sam zrobił te części ze słomek i tektury.
Pokażemy wam, jak zrobić łączenia. Patrzcie uważnie.
Nieco kleju. Uważajcie, jest bardzo gorący. I przyklejamy w ten sposób.
Bułka z masłem. Sam przykleję drugie.
Świetnie! Ja przygotuję następne materiały. Mamy odpowiednią liczbę części.
Ech, Sue, chyba się przykleiłem. Wyciągnij mnie.
Czekaj, nie ruszaj się. No i proszę.
Ech. Uff, bałem się, że będę częścią organizera.
Byłbyś uroczym dodatkiem, ale potrzebujemy cię tutaj.
Już dłużej nie mogę. Muszę sprawdzić moje kredki.
Znowu mnie zostawiasz? To niesprawiedliwe. Ech, czyli większej, ciekawszej pracy dla mnie. Przykleimy rączkę, żeby można było nosić naszą teczkę.
Sue, kredki znowu zniknęły. Musimy pilnie coś z tym zrobić.
Musimy udoskonalić sejf, żeby były bezpieczne.
Właśnie, i to już.
Zrobimy w teczce zamek na prawdziwy kod.
Tylko my będziemy go znać. Nikt niczego nie ukradnie.
Do czego ci notes?
Jak to? Do zapisania kodu.
Chcesz, żeby rabusie ukradli twoje notatki i poznali kod do teczki?
No to zapamiętam, ale mam mało miejsca w pamięci.
<laughs> Pozbądź się czegoś niepotrzebnego.
Cześć, kim jesteś?
<gasps> Pozbyłeś się mnie? Czyli tak szlamiki traktują swoich przyjaciół?
Tylko żartowałem.
Ta, jasne.
Przygotowałem to na następną część.
Mało przekonujące przeprosiny. Stać cię na więcej.
Ech, więc może to. Przepraszam, już więcej nie będę.
<laughs> Ja też żartowałam. I nie, nie gniewam się. Możemy składać mechanizm. Wszystko gotowe sam?
Coś tam zrobiłem, ale to chyba nie to.
Daj, zobaczę. W porządku, ale przyda nam się później.
Uff, już się bałem. Myślisz, że markery są bezpieczne?
Lepiej schować wszystko w jednym miejscu. Łatwiej się zorganizować.
Świetny pomysł. Przyniosę najważniejsze rzeczy.
Sam będzie zajęty przez jakiś czas. My zajmiemy się mechanizmem zamykającym. Tu są trzy identyczne otwory. Takie same robimy w organizerze. Ale uważajcie z szydełkiem, poproście dorosłego o pomoc.
No i proszę, wygląda świetnie.
Sue, to na pewno sprawka rabusiów!
Chyba są głodni. Czyli bardziej chcą je zjeść niż ukraść.
Tylko nie to, moje biedne kredki!
Rozwiązanie tej zagadki jest blisko. Czuję to.
To jest jakieś? Ja nie mam żadnego.
Nie załamuj się, kupię ci mnóstwo nowych. Ale na razie organizer. Przynieś części do części kodującej.
Racja. Im szybciej skończymy, tym szybciej wszystko schowam.
A teraz połączymy części mechanizmu. Wystarczy kropelka kleju i łączymy w ten sposób.
Pospiesz się! Złodzieje zaraz zeżrą moje kredki!
Staram się jak tylko mogę.
Niewystarczająco! Co to jest? Nie rozumiem.
Już mówię.
Słucham.
Po wpisaniu kodu haczyki wejdą w otwory.
Które? Jakie otwory? Te na nakrętkach? Chyba zaczynam rozumieć.
Teraz zakrywamy mechanizm, żeby nikt nie poznał jego sekretu.
Wypróbujmy też blokadę.
Dobry pomysł. Zobaczymy, czy działa. O tak. Hop, wszystko jest bezpieczne i otwieramy z powrotem.
9, 3... Ups, nie mogę mówić na głos.
Super, wszystko działa. Test się powiódł. Zamek jest gotowy, ale wnętrze nie przypomina organizera.
Musimy je podzielić na sekcje. Jak inaczej będę szukał? Aaa!
Wszystko gra? Żyjesz?
Co za dziwny sen. Wszystko lata dookoła.
To kawałek plastiku do przegródki na kartki. Teraz przyda się to.
Muszę mieć je pod ręką. Nie wiadomo, kiedy wpadnę na jakiś pomysł.
Tę sekcję zrobimy w pokrywie teczki. Złożymy jej dolną część.
Skoro rabusie zjedli tę kredkę, zjedzą też organizer.
Ale ty panikujesz. Ścianki są zrobione z pięciowarstwowej tektury.
Przezorny zawsze ubezpieczony. Szczególnie gdy rabusie kręcą się po domu.
Trudno się nie zgodzić. Pomóż mi z projektem, dobrze?
Dobrze, czego potrzebujesz?
To, co trzymasz, musimy przykleić do spodu tej części.
Zrobię to w mgnieniu oka. Patrz i podziwiaj. Jak się podoba?
Świetnie, Sam!
<laughs>
To na razie odkładamy. I pracujemy dalej z organizerem.
Części same pojawiają się w środku.
Ale będzie z nimi mnóstwo pracy. Jak myślisz, kto wyciął je wszystkie?
Skoro nie ja, wielki mistrz tektury, to może ty?
Co to za zdziwienie w głosie? Wątpisz w moje umiejętności?
Gdzież? Oczywiście, że nie.
Ja nigdy nie wątpiłam w ciebie. Nigdy, przenigdy.
Ja czasami wątpię w ciebie.
Co?
Żartowałem! Ale wielki, zajmuje cały stolik! Gdzie mam niby rysować?
Wymyśliłam uchwyt, który będzie trzymał pokrywę pod kątem.
No i co?
Będziesz widział kredki. I będzie więcej miejsca.
Nieźle, Sue! Słodkie makaroniki, ile tu miejsca!
Dodajmy teraz kolorowy układ. Gotowe!
Świetnie wyszło, Sue! Urządźmy to teraz! Uwielbiam tę część!
Najpierw markery. Sam lubi nimi rysować. To idzie tu.
Mój ulubiony brokat na kreatywne chwile!
Będziemy potrzebowali różnego rodzaju pędzli.
Czekaj, zapomniałaś o moim ulubionym!
Będę bardziej uważna. Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Muszą być moje ulubione farby! Chciałbym już malować!
Możesz narysować coś fajnego ołówkami.
Przyda się też temperówka i gumka do ścierania.
Dodajmy nieco różnorodności.
I wreszcie mój skarb! Największa kolekcja kredek na świecie!
Woohoo! Tu włożymy kartki na przyszłe arcydzieła Sama. Dodajmy jasne kolory. Jej!
Ale super! Robimy prezentację!
Wyszedł naprawdę świetnie!
Chyba znalazłam rabusia. Chodź ze mną.
Imbirek? Jak mogłeś? To ja cię wypuszczam z klatki, a ty żresz moje kredki!
W końcu złapaliśmy rabusia. Podobało wam się?
Jeśli tak, to dajcie kciuka i subskrybujcie nasz kanał! I mówcie o nas znajomym!
Tylko nie mówcie o kodzie do teczki. Pa, pa!
Pa, pa!